Siema widzowie. Yy, jesteśmy podczas ferii zimowych. Jest zimno. Jest sześć stopni. Także dziś jedziemy pojeździć na Rusałce coś nie coś. Jakoś się nie nastawiam na mega trik. No więc tak, jesteśmy już na Rusałce. Yy, wybicie się... Znaczy nie, wybicie jest w tym samym miejscu, ale lądowanie się podniosło. Ciekawa sprawa. Się trochę zmęczyłem jadąc tutaj. Dobra, zaczniemy sobie od lociku jakiegoś. Dawno się salta nie bałem. Robiłem to z dwa miesiące temu ostatnio. Dobra, no w Toruniu. Trzeba zrobić żółwik spermy. Będzie salto. O! Dobrze. Ale zakręciłem ci. Przemogłem swój strach, zrobiłem salto, albo brzydkie jak skur... Więc trzeba zrobić kolejne, teraz ładniejsze. To już było spoko. Ło, ale ładna kurwa była. Yo! No nie. Ajajajajajajaj. U, trzy sześć bar, ale ładny był. Spoko bar był. Yo. Jeden cel trików został zapewniony. To, co miałem zrobić, zrobiłem. To teraz salto i potem przerwa. No. U, ale clean salto było. Jest zamówienie na salto, więc robimy kurwa salto.
A więc jazda na dziś została zakończona. Triki zostały zrobione. Wszystko ładnie siadło. Teraz się muszę przepychać w korkach na